Dziś jest kolejny dzień, dziś już jest piątek. My ostatnie dni jeszcze spędzamy w domu. Tak jak widzicie, ja tutaj pomału szykuję się do mojego śniadania. Tak, a będę szykować to śniadanie z propolisem i z jogurtem naturalnym. Mam tutaj uszykowaną miseczkę. Jogurt otwieram. Jogurt naturalny. Tak. Ja akurat tego jogurtu tak daję pół. Całego nie dam, bo myślę, że nie zjem całego, ponieważ chcę tutaj dodać banana
Halo, halo, jesteście tam, słyszycie mnie? <laughs> To ja, Aneta w Belgii, to ja, Aneta w Belgii, a tymczasem pozdrawiam Was z Polski. Okej, także mam banana, otwieram tego banana. Banana akurat dam całego do tej mojej mieszanki.
do tej bomby witaminowej. Takie tam paseczki sobie pokroję. No i tak sobie pomyślałam, że dam sobie jeszcze oczywiście mandarynkę. Ja lubię mandarynki, pomarańcza. Uwielbiam. I teraz ostatni składnik, najważniejszy, najważniejszy składnik jest to, jest to pyłek pszczeli. Tak, pyłek pszczeli, tak jak widzicie, od propolisowa chata kropka p l. Zobaczcie, zobaczcie, jak ten pyłek wygląda, jaki on jest kolorowy, aż ma się ochotę zjeść. Także widzicie, taki pyłek, jest on bardzo zdrowy i zawiera tutaj dużo witamin. I teraz dodam mój magiczny pyłek. Jedną taką, jedną taką łyżeczkę, albo jeszcze trochę. Ok. Nigdy nie próbowałam pyłku pszczelego, to jest mój pierwszy raz. Były mi to smaki dotąd, dotąd nieznane. I teraz, kiedy poznałam smak pyłek pszczeli, jest to naprawdę taka rozkosz, taka rozkosz. Czuję się wtedy, kiedy to zjem tak błogo, tak świetnie. Jest to naprawdę przepyszne i bardzo wpływa na, i bardzo to wpływa na nasze zdrowie pozytywnie. Zobaczcie, jak to fajnie, jak to fajnie się prezentuje. Ja sobie jeszcze to wymieszam. Niestety nie mam innej e, miseczki, dlatego tak to wygląda. Ale wygląda to całkiem apetycznie. Ja biorę się za jedzenie Ponieważ muszę mieć dużo energii, to ja biorę się za jedzenie. Jeśli też jecie, to życzę Wam smacznego. Mm. Przepyszne. Mm. A w sumie jeszcze tak niedawno wróciliśmy z miasta, ponieważ musieliśmy, musieliśmy jechać dokupić wody, bo nam zabrakło, a my lubimy bardzo dużo pić wody tej średnio gazowanej. A między innymi właśnie taka Perlage. Ja uwielbiam tą wodę. To jest woda musująca. Fajna jest butelka taka niebieska. Dawno nie piłam tej wody z Polski i w sumie jestem ciekawa, jakie ma zamknięcie. O, czyli takie jak już wszędzie. No to fajnie, to na zdrowie. <laughs> Mm. Świetna jest ta woda, świetna. Bardzo smaczna, bardzo smaczna. I słuchajcie, przy okazji pojechaliśmy sobie na targ i mogę Wam pokazać, co kupiłam takiego na targu. A jest to, jest to portfel. Tak, kupiłam nowy portfel. Zobaczcie, jak on fajnie tutaj wygląda. Jest to portfel czerwony i właśnie w takie romby. Tak wygląda przód, a tak wygląda tył. I taki udało mi się dostać właśnie portfel. Niestety ma tutaj metalowy zamek. Wolałabym, żeby był plastikowy. Natomiast jest metalowy. Tak wygląda w środku, takie ma kieszonki. Powiem Wam, że jest całkiem przyjemny, bo jest miękki. On jest miękki, także nie jest aż tak sztywny. Także myślę, że będzie dobrze mi się tutaj nim operować. I to, to właśnie mnie urzekło w tym portfelu, że on jest taki mięciusi. Tu mamy na, takie, na taką zapinkę i środeczek wygląda tak. Także tak jak widzieliście ostatni mój odcinek, to nie miałam <laughs> zbyt ciekawego portfela. Tamten portfel był kupiony, pamiętam, we Francji i kosztował dziesięć, około dziesięć euro. Natomiast ten kosztował na targu, jego cena to była czterdzieści pięć złotych. I ja, no wiecie, jak jest targ, no to trzeba się targować, nie? No. I ja mówię do tego pana, a zejdzie pan coś z ceny, z ceny, ja mówię pięć złotych. A ten pan do mnie, to zejdę pani dwa złote z ceny. A ja tak patrzę, patrzę i w sumie już chciałam odejść, a ten pan za chwilę mówi, dobra, te pięć złotych pani opuszczę, tylko niech pani się tam nikomu nie chwali. <laughs> No i w końcu zapłaciłam za portfel równe cztery dyszki. Oczywiście made in China, ale powiem Wam, że bardzo fajny jest, ponieważ ten kształt mi odpowiada. I ja już sobie tak przymierzałam, czy on mi wejdzie do torebki, ponieważ ja nie lubię tych takich całkiem długich portfelów, ani te małe to też już mi się tak nie sprawdzają. Najlepszej jest em, wielkości właśnie taki portfel. Ja kiedyś osobiście miałam prawdziwy portfel e, skórzany. On wytrzymał mi bardzo długo wtedy, pamiętam, był koloru pomarańczowego i byłam do niego bardzo przyzwyczajona, ale już e, po kilku latach, no niestety ślady użytkowania były widoczne, także później musiałam zmienić. Nie lubię, nie lubię ogólnie portfeli zmieniać, no ale niestety i te nie trwają wieczność. Natomiast kupiłam go na targu i myślę, że będzie dobrze mi się z niego korzystać. Przy okazji zajechaliśmy jeszcze do Pepco, do Pepco, Pepco. Zobaczcie, mam tutaj torbę, a Wam pokażę, co kupiłam tym razem w Pepco. A w Pepco kupiłam taką bluzę, to jest taką bluzkę, ale też bardzo ładniutka. Czarno-biała, tak oczywiście jakieś tutaj ma linki i ona kosztowała w sumie, no, dwadzieścia złotych i taka fajna cena. Naprawdę super cena, no. I taka buźka. <laughs> O wow, super. <laughs> Ale fajnie.
Sprawdzam coś.
To mówisz, że bluzka Ci się podoba.
Ekstra.
Dobrze się w niej czujesz?
Tak, z bojówkami to przepiękne. Mm, Bo nowe bojówki, nowa, przepiękna.
Tak, pasuje do Ciebie wszystko.
No, idealnie.
Taki t-shirt, no.
Wszystko idealnie.
Czyli nie jest za duża. W sumie jest w sam raz, bo widzę do łokcia te, te e, rękawy.
O, tak, takie, uwielbiam właśnie takie na bok.
A zobacz, widziałeś, tutaj masz buźkę.
No.
No, tu masz buźkę.
Ym, mam takie, wiesz, takie dłuższe, to mi się tak podobają bardziej.
Aha, te dłuższe, tak? Czyli mogłam wziąć o rozmiar dłuższą, tak?
No.
Dobra, będę wiedziała. A te sobie kupiłeś sam na targu, nie?
No.
Takie spodnie. Co to są za paski? Do czego one służą?
Nie wiem.
Do ozdoby.
<laughs> Aha. I córce kupiłam też spodnie do spania, bo ona rośnie, ona rośnie, a ja lubię właśnie w Pepco kupować te spodnie do spania, one są bardzo fajne. Też dwadzieścia złotych, więc fajna cena. I tutaj mają takie ściągane nogawki, także świetnie. Tutaj nie było za dużo tych zakupów, także wiecie, ale tego nie mogłam sobie odpuścić, nie mogłam. <laughs> To jest świeca. Ostatnio miałam, zaraz Wam pokażę. Ostatnio miałam tą świecę, ta była waniliowa, natomiast ta świeczka już jest koniec, skończyła się. Bardzo lubię te świeczki z Pepco. Po pierwsze, że bardzo ładnie wyglądają, po drugie, że bardzo ładnie pachną. Ta kosztowała dwadzieścia złotych.
A w sumie zobaczymy, ile to kosztowała. Też dwadzieścia złotych. Mimo że to jest nowy rok, kosztowała dwadzieścia złotych. Tak fajnie. No, zobaczymy, jak ją odpalę. Jestem ciekawa. Jeszcze tego zapachu nie miałam, także zobaczymy, jak będzie pachnieć. Oczywiście tą świeczkę zabieram do Belgii. Tak, zabieram tą świeczkę do Belgii, bo ja uwielbiam świeczki. I, i powiem Wam, że skusiłam się na jeszcze jedną świeczkę. I tej też nie miałam, ale mówię, zobaczymy, jak ona pachnie i ona jest takiego koloru czerwonego. Field of Love. Bardzo intensywny zapach, słuchajcie. No szkoda, że nie możecie powąchać. I ta kosztowała również dwadzieścia, dwadzieścia złotych. I to wszystko jest oczywiście z Pepco. Także mam dwie konkretne świece, bardzo się cieszę. A do tego jeszcze jedną mam świecę, którą dostałam od Propolisowa Chata, więc już całkiem jestem szczęśliwa, <laughs> bo ja to taka dziewczyna świeczkowa jestem, także... <laughs> No i takie to moje zakupy. Łatwo rozpuszczalny, super wydajny, szybki efekt nawożenia. Ok. Zalecana dawka przy użyciu łyżeczki. Rozpuścić na odpowiedniej ilości wody, dokładnie wymieszać. Także moi drodzy, bierzemy się za nawożenie i mam uszykowane wiadro. Te gąbki mi są niepotrzebne. Wezmę wiadro, trochę wody. Jak już mi siadło, to sobie jeszcze. Dobra. Zaczynamy. Więc tak. Moja, moja zasada to tak, sypiemy na oko. To jest nawóz na trzysta litrów, także sypiemy bardzo mało, proszę Państwa. Ja się na tym nie znam, ale to wiecie. <laughs> Dobra. Myślę, Myślę, że więcej nie. Dobra. To jest taka moja chocheleczka. I sobie zamieszamy jak w takiej zupie. O, możesz pokazać, że jest takie te białe i to się rozpuści zaraz, wiesz? Myślę, że to się rozpuści, tylko żeby mi telefon nie wpadł. Dobra, mieszamy. Zaraz wam pokażę, jak to się rozpuści. I będziemy podlewać moje tuje. Używałam takiego nawozu w kuleczkach, wiecie, ale no kiepsko, jak mnie w domu nie ma, więc wolę sobie tak o rozpuścić, rozcieńczyć w wodzie, podlać i pasuje. I zobaczymy, jaki będzie efekt. Ok. Moja zupa amatorska gotowa. Zobaczcie, prawie nic nie ma. Dobra, bierzemy się do podlewania i będziemy podlewać. Ok, musimy dorobić moją zupę, bo jak widzicie, nie starczyło. Tak jak widzieliście, też jeszcze, jeszcze zdążyłam z dziećmi pograć w badmintona, bo troszeczkę tam słońce prześwitywało. Um, no i taki to nasz był dzień. No, my już pomalutku, pomalutku będziemy się pakować, bo tydzień, no wiecie, tak szybko minął, tak pach, pach, pach i, i kurczę, wiecie, przeleciało. No, ale tak, sprawa ta najważniejsza została załatwiona. Z rodzinką spotkania były, zakupy zostały zrobione. Co zostało? Zostało nam się pomału y, pakować i już niedługo szykować do wyjazdu do Belgii. <laughs> I jeszcze oczywiście spożyję e, pyłek pszczeli od e, Propolisowa chata. Mm. Miodzio, normalnie miodzio, zobaczcie, jakie fajne, kolorowe złoto. Ja wiecie co, lubię to jeść też z, z jogurtem, ale też lubię tak spożyć właśnie na sucho. Mm. Pycha. Muszę spakować to. No to jedzie ze mną do Belgii, inaczej być nie może. Mhm.
Ej, to Stefan.
No i co?
Ja go znam. Ja go subskrybuję.
I teraz?
Denzilem.
Mm.
I teraz zabieramy się za szykowanie bułek na podróż. Okej, to już torby gotowe i szykujemy się do wyjazdu. Będziemy już pakować. Pierwsza idzie walizka. Tak. Ile tutaj jest miejsca? Będzie dobrze. Tak myślę. Moje miody. Moje miody idą, moje miody. Pyszotki moje. Takie pyszności. To trzeba wziąć do Belgii. Będę się zajadać. Pychota. No, elegancko. Elegancko wszystko. Tyle miejsca jeszcze. Zobaczcie tutaj, jak moja choineczka urosła, widzicie? Ja tak bardzo na nią się cieszę. Ona jest taka piękna i coraz, coraz większa. Aż serce mi się raduje, bo ja ją sama wkopywałam, sama ją kupiłam, sama przywiozłam. To jest naprawdę ogromna radość. <laughs> I tutaj jest jeszcze jedna. Ona tak właśnie wszerz rośnie fajnie. Fajnie sobie wszerz rośnie. Taka będzie, taka naprawdę szeroka choina. Zobaczcie. Takie mam piękne tutaj choineczki rosną sobie. To jest najpiękniejsze, co może być. Bo my już wyjechaliśmy, słoneczko wychodzi, także fajnie. Czas mamy pokazany, że na dwudziesta trzecia dwadzieścia siedem, a jak to będzie, no to się ukaże, czy będziemy na tą godzinę. No i są moje ukochane, moje ulubione sosenki, są takie piękne. Tutaj gdzieś to słońce prześwituje. Ja wiem, że dla Was to jest taki normalny widok, ale dla mnie to nie jest taki zwykły, normalny widok, <laughs> bo często tych choinek nie widzę. Także ja uwielbiam te choineczki. No i sobie tak nagrywam właśnie na pamiątkę. I są Niemcy. Trzeba jechać dwadzieścia na godzinę. No, chyba źle nie będzie. Przyjechaliśmy spokojnie, wszystko jest dobrze. <laughs> Pan policjant tylko popatrzył i nic więcej. I teraz jedziemy w trasę dalej. Także spokojnie. Wszystko przebiegło spokojnie, fajnie. No i w sumie dużo, dużo samochodów nie ma na trasie. Chociaż, że to jest sobota, więc fajnie. Ale pięknie tu słoneczko nam świeci. Zobaczcie. Cudnie. Jest tak fantastycznie. No, ale ślicznie. Przy takiej pogodzie to można jechać. Nie pada, ładnie świeci, droga bardzo przejrzysta.
Elegancko.